Norio!
Panie Sakai! Jak śmieli! Panie, patrz, co zrobili!
Świątynia Kushidera zasługuje na harmonię, nie wojnę.
Stulecia mądrości drzemią w tych murach. Mongołowie chcieli zrównać je z ziemią.
Musieli mieć powód.
Świątynia... Opat kazał ludziom modlić się o wielki sztorm, który przepędzi ich z naszego domu. A teraz zniknął. Ci bandyci wykradli najświętszą relikwię w Toyotamie. Posąg Buddy z czasów powstania świątyni. Mój brat by ją odzyskał. Dałby im nadzieję, zanim by uciekli.
Cześć jego pamięci. Niech świątynia ożyje.
Mongołowie ukradli posąg Buddy z głównej sali.
A opat?
Uciekł z najbliższymi wiernymi, oby znaleźli schronienie. Zajmę się mnichami. Oby opat Komei był bezpieczny.
Opat pochodzi z cedrowej świątyni. Czemu tu przybył?
By pomóc w obronie Toyotamy przed Mongołami. Ale gdy nadeszli, on uciekł.
Bitwa była bezładna. Ciężko będzie ich znaleźć.
W pobliżu jest farma, która karmi świątynię.
Tam zaczniemy. Byłem tam. Mongołowie ją przejęli, ale ich przegoniłem.
Więc opat musiał znaleźć schronienie. Przypominam sobie inną sytuację, gdy zniknął opat Komei. Świątynię podzieliła kłótnia starszych mnichów.
Jaki był powód?
Nie pamiętam, ale wydawało się to ważne. Opat zniknął na tydzień. Rzuciliśmy wszystko, by iść go szukać.
Co się z nim stało?
Ukrył się celowo. Zaprzestaliśmy waśni, aby go odszukać.
To mądry przywódca.
Innym razem mój brat i znachor Hoci sprzeczali się. Opat zaczął nosić wszędzie kamień i toczyć z nim dyskusję. Hoci i Enjo bardzo się zawstydzili i zaprzestali kłótni.
Jaki twój brat miał stosunek do opata?
Enjo szanował go jak ojca.
Jeśli Mongołowie go złapali, może to zadziałać na naszą korzyść. Prawdopodobnie przekonałby ich o bezsensowności inwazji.
<laughs> Zaczynasz rozumieć opata Komeja. Opat jako jedyny scala świątynię Kushidera. Jeśli coś mu się stanie, mnisi opuszczą to miejsce.
Na pewno znajdziemy tam opata Komeja. Ogień!
Farma płonie.
Dziwne, że Mongołowie nie zniszczyli jeszcze kamiennych filarów.
Czy to opat?
Dranie kochają ogień, co? To nie opat. Jeden z popleczników.
Szukajmy dalej.
Nie żyje. Spalony żywcem.
Norio!
Beczki z wodą. Przewrócone. Siennik. Hm. Mokry.
Czyżby opat się uratował?
Uratował go mokry siennik. Uciekł tyłem.
Może przeżył.
Ktokolwiek przeżył, poszedł tędy.
Więc jest nadzieja.
To niemożliwe. Palenie ludzi żywcem.
Wyraźniejsze ślady, oddalone od siebie.
Musiał biec. Mongoł przed nami. Co on robi?
Cicho. Ktoś tu został zraniony.
Podążajmy za krwią. Szybko, panie! Czekali przy krawędzi wodospadu.
Więcej krwi. Musiał skoczyć. Krew na kamieniach. To jaskinia?
Nie. Czy on...
Przykro mi, Norio.
Bez niego mnisi odejdą, a świątynia upadnie. Wróg zwyciężył.
Co leży tam przy nim?
Sutra Lotosu. Zapisana krwią opata. Jego ostatni czyn.
Jak wiersz śmierci samuraja.
Według tej sutry wszyscy możemy być buddami. Od prostego chłopa po szlachetnego pana.
Zapisana w jego ostatnich chwilach.
Nie dla siebie, ale tych, którzy pozostali.
Pokaż sutrę mnichom. Jeśli zobaczą oddanie opata, może zostaną.
A to jest sutra, którą opat zapisał własną krwią. Ostatni akt oddania. Wzywa do walki z okrucieństwem. Do pozostania, a nie kapitulacji.
Uczcimy poświęcenie opata, Norio.
Świątynia Kushi nie może upaść.
Kiedyś ocalił nas strażnik Endzio. Teraz jego brat i pan Sakai znów nas uratowali.
A razem możemy pokonać Mongołów. Znaleźć posąg Buddy.
Dlaczego go zabrali?
Posąg był tutaj.
Tak, panie. Mongołowie ukradli świętego Buddę i pojechali w stronę wybrzeża.
Zwrócimy posąg i ocalimy świątynię.
Nawet twój brat nie mógłby tego zrobić, Norio.
O co chodziło?
Mój brat zginął z rąk Mongoła. Strażnik Endzio umiera, a ci mnisi chcą od razu się poddać. To tchórze!
To ludzie.
Endzio się nie bał. Nie miał nawet dwudziestu lat, gdy ocalił tę świątynię.
Teraz zależy to od nas.
Musimy znaleźć Buddę i zwrócić go świątyni.
Mnich powiedział, że zabrali go na brzeg. Możemy za nimi jechać. Jesteś zły!
Dlaczego tak myślisz?
Nie odzywasz się.
A! To ten mnich! Nie zna całej historii ocalenia Kusidery przez mojego brata.
Podobno Endzio działał sam.
Tak mówi legenda. Tak naprawdę wysłał trzech najmężniejszych mnichów do walki z bandytami.
A, fortel.
Poświęcenie. Zginęli w walce, ale Endzio miał dość czasu, by uciec i ocalić świątynię. Panie mój, tam!
Tak mi zimno.
Co się stało?
Podążałem za Mongołami. Błagałem, by oddali naszego Buddę.
Gdzie poszli?
Wyszli z lasu w stronę wzgórz.
Oby twoje kolejne życie było spokojniejsze. Oddał życie za tę świątynię, jak mój brat.
Ty zrobiłbyś to samo.
Obóz Mongołów.
Posąg musi być tam.
Najpierw ich ukaramy za atak na świątynię.
Яахлаарэ бидний хэн ч хардггүй.
Szukaj posągu. Coś ciężkiego. Ciągnęli to tędy.
Przy wodzie.
Jest!
Wyrzeźbiono go z gwiazdy, która spadła z niebios wieki temu. Piękny.
Na całej wyspie nie ma nic podobnego. Wróćmy z nim do świątyni.
Mongołowie polegają na tym, co nietrwałe.
Endzio został strażnikiem, gdy bandyci rabowali świątynię. Przyszli po ten posąg.
Bezcenny. Musiał przetrwać wiele takich prób.
Jak wielu musi jeszcze zginąć w jego obronie?
Chcesz go od tak oddać?
Nie. Ale świątynia jest pełna skarbów. Kuszą chciwych i zazdrosnych.
Pan Shimura mnie tu zabrał, gdy byłem mały. Byłem pewien, że rzeźbiarz poznał samego Buddę.
Gdy byłem mały, moja rodzina przybyła tu, by złożyć noworoczną ofiarę. Obiecaliśmy sobie z Endziem, że zostaniemy mnichami. Kiedyś wiedziałem, o co walczę.
Walczymy o dom.
Może tak.
Jak mam pomagać innym, kiedy sam nie mogę się otrząsnąć z bólu?